Da mian, radziłbym ci cheaty wyłączyć, bo słabe.
Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole i zasubskrybuj mój nowy kanał. A już na 50 tysięcy subskrypcji zrobię naprawdę mega, mega fajnego giveawaya dla was. Hej, cześć, witajcie, jestem Da mian i witam was bardzo serdecznie w Robloxie.
Siemanko, ja jestem piesek i chcą mnie kiknąć, zobacz, chcą mnie kiknąć.
Kto cię chce kiknąć? Dobra, to załatw mnie, załatw mnie, załatw mnie, załatw mnie, to cię nie kikną.
Bo nie mam cię zabić.
Pu, pu, pu. Ja też tu niby strzelałem, żeby cię nie wywalili, bo mamy grać razem, właśnie.
Nie, dobra. Ciebie też chcą kiknąć.
Nie, nie wywalajcie mnie, bo ja nie umiem w to grać, dopiero...
<laughs>
Jezu, słuchajcie, właśnie otworzyliśmy jakąś wersję Counter Strike'a z Kifim w Robloxie, pierwszy <laughs> gramy w to, nie. Ej, ja w to kiedyś grałem, ale to inaczej wyglądało według mnie.
Nie, ja to też w to grałem, ja nagrałem kilka odcinków już nawet z tego na kanał.
Jezu, <laughs> oni potężnie wygląda... Ty, ktoś mi coś rzucił. A nie, to był Glock. Ty, to mogę coś tu kupić? Mogę. Dobra, to czekaj, coś kupuję. O Jezu, ja jestem strasznie nieogarnięty w Robloxie. W ogóle, słuchajcie.
Nic jak CSGO prawie.
Słuchajcie, jak chcecie więcej odcinków z tego, na przykład z Kifim, to koniecznie zostawcie łapkę w górę.
<laughs>
Kifi, ile ma być łapek? Dawaj.
Ła! No, ja myślę, żeby...
Czekaj, żyjesz jeszcze?
A gdzie to nagrywasz? Na który kanał?
Ano, na Da mian Games.
To ja myślę, że jak zostawiam 1500 łapek w górę, to będzie naprawdę bardzo dobrze. I nagramy kolejny odcinek. I potem kolejny i kolejny.
1500 łapek w górę, to od razu nagrywam kolejnego Robloxa. I w ogóle możecie napisać w komentarzach, jaką grę na Robloxie mamy jeszcze przetestować. Bo dzisiaj sobie z Kifim w to pogramy. Z pieskiem Kifim. Dobra. I w ogóle też padajcie do Kifiego. Dobra, koniecznie. Coś podnieść? Mogę. Ty, a żyjesz jeszcze?
Nie żyję, ale oglądam cię.
Ej, Kifens, a ty wiesz, gdzie oni są? Gdzie jest jakiś przeciwnik? Bo mam na razie...
Tak, ja widzę, on jest na tym, na A jest.
No a?
Na CT idzie. No, uważaj, jest tutaj!
Jezu! Ole mi strzelił! Z czego on mi strzelił?
Ajajaj, no właśnie, to był.
Z kałacha. Dobra, spokojnie, pierwsze koty za płoty, będzie lepiej.
Z kałacha, z kałacha. Do twojej drużyny dołączyć, żebyśmy razem grali.
Dawaj, chodź, musimy być jakoś razem. Ej, to ja pójdę do ciebie, ja pójdę do CT, bo ty masz mniej.
Nie dacie. O, to ty idź do TT, no.
Ty masz mniej osób, ja chcę do CT iść. Dobra, zobaczymy.
Ale ja poszedłem do TT teraz.
Co ty gadasz?
Czekaj, dobra, jestem w CT.
To ja też jestem w CT, znowu kliknąłem.
Znowu. Nie no, to dawaj do CT jednak.
Dobra, CT, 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 7-7, jest git. Tak, jesteśmy razem w CT, siema, dwóch najgorszych, ale mam asystę, ty masz 2 kile, co? Ty, to jaką broń mi tu polecasz fajną?
Tak, ja mówię, no to jak chce się lubisz, nie?
Aha, no dobra.
Ja to sobie kupuję właśnie M4, granaty jakieś.
No to emeczka. Jezu, ja naciskam escape. A mogę kupić...
Pamiętaj, żeby kupić kewa normalnie.
Kewa, właśnie tego nie kupowałem, dobra. I to jest gear, okej, Kewik jest w gear.
Dobra, Da mian 4, ty, musimy iść, bo bombę nam podłożą.
Czekaj, czekaj, już, żeby nas nie wywalali. Lol, nie mam live, ktoś napisał, elo, co jest?
<laughs>
Ej, jest paka, tu leży paka, widzę pakę. Dobra, czy mogę tu...
A co ten smok taki mały? A nie, jednak dobra. <laughs> Jednak duży.
Ło, chłop!
Granat rzucam!
Dobra, załatwiłem go, mam fraga, nice.
Pięknie.
Jest lepiej. Już prawie, ale ten celownik jest potężny, da się celownika...
Dobra, ja sobie skina jakiegoś.
Czekaj, ja też chcę jakiegoś skina, ale fajne skiny.
Wiesz, co mi brakuje tutaj jedynie w tym Robloxie?
No.
Żeby sobie zbindować skok na scrollu, nie?
A no tak, ja też właśnie zawsze na skoku, na scrollu gram w CSK.
<laughs>
I tak dziwnie na tej spacji się...
A, jest!
Jest na sajcie!
Na A, pomóż, pomóż.
Na sajcie, widzę, widzę. To ty jesteś? Czekaj, Kifi, na ratunek biegnę.
Jest, dobra, dobra, porobiłem go, no.
Dobra, masz go. Jeszcze jeden został. Ty, on jest tam on jest na B, on jest na B, chodź. Idziemy do niego. Chodź, idziemy go.
Dobra.
Tu jest! Dobra, leży.
Dobra, mam go, mam go.
Załatwiliśmy go razem, nice, brawo. Ale mają fajne skiny.
Fajne te skiny, jak te skiny się dropi?
No wiesz co, chyba się dostaje za jakieś robuxy, czy się je kupuje, nie wiem.
Tak? Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, bo wy pewnie wiecie, o co chodzi.
Można chyba, można zdobyć. Widzowie mogą dać skiny. Dajcie nam skiny na Robloxie.
<laughs> To tak działa? Nie no, nie.
Tak, tak mi ktoś kiedyś proponował.
<laughs> Serio?
Na B go nie ma, no.
Lol. Okej, dobra. Szukamy dalej chłopa. W ogóle, ej, bardzo fajnie ten Miraż wygląda. W sensie, wygląda jak CS-owy, nie?
Ale tak miło, no nie?
No to tak przyjemnie, czysto jest całkiem. Ej, daj mi zadanko, z kosy go dawaj.
Obiłem go, no.
A dobra, <laughs> widzę, że Kifi koniec, musiał.
A, dobra. Sorry, jestem tryhardem, nie?
<laughs>
Chociaż w CS-ie nie mogę, to chociaż w Robloxie <laughs> będę.
Dobra, spoko. Uhuhu, ej, a mamy SGK.
Co jest? Match point, słuchaj.
Czy możemy wygrać? A, przeszedłem sobie do zwycięskiej drużyny. Easy.
<laughs> Tak, to jest najlepsze.
Easy.
Ale generalnie są tu rankedy. Moglibyśmy kiedyś spróbować rankeda totalnie zagrać.
Dobra, ej, zielony wieloryb. Okej, to jak będzie 1500 łapek, to zagramy rankeda. Dawaj. Dobra.
Okej.
Pilnuję rampy tutaj sobie, no fajnie na tym, na celowniku. Ej, SG jest spoko, mega, mi się podoba. Dobra, szybko tutaj pałac spadamy, co się dzieje? O, był ktoś na rampie. Tylko tak odsłonięty jestem do tego pałacu, nie fajnie.
Rzucam molo. A czemu ono tak blisko leci?
Dobra.
Ja chciałem dalej iść.
Ło, chłop, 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 chłop.
O! Granat!
Mam go. Jezu, ładują!
O nie!
Plecy! Co jest?
Ej, Trolex mi sprzedał banie! Trolek, czy to ty?
Ej, też mnie Trolex załatwił.
Raczej wątpię. <laughs>
Czekaj, ej, da się go jakoś obejrzeć? Co on robi? Kepcio. Siema Kepcio, co u ciebie? Ej, Kepcio, jaki wariat. Zobacz na tego Kepcia, jak sobie stoi z tym pistolem. <laughs> W ogóle na pewno musicie, słuchajcie, napisać w komentarzach, w jaką grę mam w Robloxa.
No.
O, chłop, dobra, leży, koks.
Ja mam jeszcze taką jedną grę, w którą moglibyśmy zagrać.
Ta jest jakaś fajna, znasz jeszcze? Bo ja szczerze...
Tak. Jeszcze nagrywałem Arsenal. To jest podobne, tylko że trochę co innego.
Okej. Dobra. Ło, dobra, tam chłop leży.
O.
Ty, ale tu chyba wygramy to teraz, myślę.
Ej, poczekaj, wyrzuciłem broń.
To ja chcę skina jakiegoś, idę po skina.
Ej! Właśnie też chciałem skina.
Łe!
Ej, ja go chciałem.
Tego różowego?
Dawaj go! No daj, daj.
<laughs> Zaprałem.
<laughs> Daj, proszę.
Dobra, masz. Ej, a ja mogę tu jakiegoś skina jeszcze rypnąć? <gasps> Jest, P90. Zdążyłem. Mam jakieś P90 takie... W sumie ej, z jakimiś choinkami, o co chodzi?
A, to już koniec, wygraliśmy.
Dobra, możemy zagłosować na mapę po prawej stronie. To dawaj na Dusta może, co? <laughs>
Dobra, Dust 2. Przed chwilą ten Sebix miał takiego motylka fajnego.
Ja. O Boże. Ale mi się dziwnie ten... Dobra, mam go. Ale mi się dziwnie pierwsze przybliżenie zrobiło. Myślałem, że mam jakiegoś buga. Dobra, wbijamy na A.
A to jest rozgrzewka generalnie, nie? Dobra, dawaj, lecimy na respa.
Aha, dobra. <laughs>
No scope! Ej, no scope nie działa.
Bum. No mi też. Ale nie no, chyba...
Ej, no co jest?
Co jest? W ogóle te noskopy jakoś nie... Przecież ja byłem pół metra od chłopa.
A nie, dobra, siadło. Dobra, zaczynamy!
Huhuhu! Ej, Digiel!
Obstawiajcie w komentarzu, ile zrobimy fragów.
Dobra, obstawiajcie właśnie w komentarzu, ile zrobimy fragów. Teraz robimy jedną poważną gierkę. Ej, mordo, polecam ci Digla. Ej, w ogóle mam Kewa.
Ja teka kupiłem, wiesz?
Widzisz? Ja miałem Kewa jakby od razu.
Tak, tak, no bo to jest taki uproszczony jakby.
Gdzie jesteś? Idziesz tutaj? Dobra, siema Kifens.
Tak, idę za tobą.
Ale masz wąsa, stary. Ale masz wąsa potężnego, no.
Wąsa?
A ja co mam?
<laughs> Ty masz bandamę, takiego skina z bandamą masz, tak.
<laughs> Wiem o co chodzi. Dobra, dawaj na tego longa, bo on tam się klepie. Co jest? Ten Kepcio jest jakiś niemożliwy, widzisz go?
O Jezus, co tu porobił gościu?
Co?
Dobra, no co, nawet nie zdąży. Kepcio mi nawet tego fraga zabrał. Przecież to jest jakiś cheater chyba, Kepcio.
No, jest dużo cheaterów generalnie w tym Robloxie podobno też.
Pa, oni chcą go kicknąć. A właśnie ten Kepcio tam awczył przecież, konfigurował sobie haksy.
Dokładnie!
<laughs> Wszystko się zgadza. Izak, halo.
Plant here, kto ma bombę?
Ej, Izak musi zacząć Overwatcha w Roblox robić. Pomocy.
Jak go zwołtować?
<laughs> No nie wiem. Stop cheating.
Też go może skikujmy.
Na czacie nawet napisali stop cheating. Ej, my znaleźliśmy cheatera w Roblox, halo.
Dobra, on jest na długiej?
Zobacz, ten siedzi w ogóle w ziemi i wali jakieś te strzały, nie wiadomo skąd. Kepcio.
Ale spinbota ma jakiegoś czy coś?
No nie, po prostu sobie idzie.
<laughs> Śmiesznie wyglądał spinbot w ogóle w Robloxie.
W Robloxie. Brrr, to by jakoś tak wyglądało.
Ej, zobacz, w ogóle jest dwóch tylko w tamtej drużynie, wszyscy wyszli.
Dobra, idziemy tam. Pokażmy, spróbujmy załatwić Kepcia, trudno.
Tak, idziemy.
Spróbujmy załatwić Kepcia. On tam leci już? Ty, ale że teraz nie przyszedł?
No pewnie tak.
Dobra, jest Kepcio. Daję nejda. Daję palaka. Ale te palaki jakoś dziwnie spadają, miałeś rację. Walisz go? Dawaj tego Kepcia, musimy go pokonać.
Kurczę, no.
Dobra, nie wiem, AWP. AWP na Kepcia.
Ja właśnie MP9 wziąłem.
To dawaj, chodź, idziemy razem.
Tylko szybko załatwię.
Nie, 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 musimy go pokonać. Słuchajcie, widzowie, to jest challenge. Jeżeli pokonamy cheatera w grze, to znaczy, że jesteśmy koksami. Dobra, chodź tu, cheater. Gdzie ten cheater? Czy on teraz nie przyjdzie na długą? No nie, on splantował.
Kepcio splantował!
Co za... <laughs> Jaki szef w ogóle? Gdzie on jest? Gdzie jest, gdzie jest?
Jest tam. O Kto mnie zabił? A, uważaj, CT, CT, CT.
No strzelam coś, nie, ale... Tak... Nie za dobrze chyba z tej AWP-ki.
Kepcio przyszedł od CT w ogóle. Nie no, zobacz, jakie banie w ogóle wali.
Do zabicia.
On pewnie ma 100% headshotów.
<laughs> Ma 100% headshot. On ma tego aima, co ty ostatnio na odcinku ustawiłeś, stary.
<laughs> Tak.
100%, on sobie po prostu klika. Albo oj, wiesz co on robi? On w ogóle na leżąco sobie pewnie gra i tylko... Tak wygląda gra z Kepciem niestety, widzowie.
Nie, ale żeby cheatować w Robloxie, to już naprawdę trzeba...
To jest... Po co, po co?
Tak, no mówię, ja tu dobrze dosyć gram w tego Robloxa.
Ty jesteś Roblox player, wiedziałem, że trzeba z tą nagrać.
Ja jestem stworzony bardziej do takich gier chyba niż do CSGO.
Ło! Dobra, też mam fraga jakiegoś w końcu. Dobra. Ło! Załatwiłem chłopa. Mam go. Paka, paka.
Pa, pa, robię kosę.
Gdzie robisz kosę?
No kurde, nie, raz gościa uderzyłem na CT.
Paka jest tu, ja idę defować. Ja robię ninja. Defuse time 5 sekund.
Poczekaj, ja sobie Kepcia obserwuję przy okazji.
Dobra, patrz, patrz, ja wygrywam rundę, stary, defuję ją.
O, pięknie. Uważaj, Kepcio idzie na CT, na CT jest Kepcio.
Nie, to nie jest. A...
Co?
No nie, ale myślałem, że zabiłem Kepcia. A jest, Kepcio zginął w końcu.
Ej, nie, no. Teraz normalnie grał dosyć.
Teraz Kepcio zginął w końcu, ale może mu się cheaty popsuły czy coś, to wie. Kepcio na longa przyjdzie, bo to jest jego pozycja. O Jezu! Uderza mnie Kepcio.
O, mam Kepcia! Mam Kepcia! Zabiłem Kepcia!
Załatwiłem jednego. Na prawo Kifi. Ej, ale jeszcze jeden na longu jest. Dojechał mnie. W ogóle Kepcio jest u mnie w teamie, jak napisałem, że Kepcio cheater. Przeszedł do nas. Co się stało? Kepcio chyba chce się zakumplować. Kepcio, gdzie jesteś? Nie, on poszedł. To jest Kepcio? Nie, to jest Judo. Judo się... Ej, Judo jak się kampi tu. Dobra, robimy kamperkę z Judo. Boom! I nie ma chłopa.
No już nie jestem byłem w pierwszy w teamie i co teraz?
Boom, dobra. Bo mamy kepcia, wiesz, o co chodzi.
A ja mam 0 fragów.
Aha, ojej.
No.
O, dobra, wygraliśmy. Ty, ten kepcio jest do bana. <laughs> Trochę. Tylko czy on jest cheaterem? Jak co, to hak nie mam. Ty, patrz, co kepcio napisał.
<laughs>
Dlaczego tak dziwnie? Dlaczego tak dziwnie, jakby miał jakiś...
No. Napisał, jakby miał jakieś akcje, tak.
Właśnie napisał to tak, jakby miał jakieś haksy.
Dobra, idę.
Uuu, ale dałem heada, ty.
No a potem się okazało, że cheatuję. Ojej.
Już z digla bym szybciej trafił.
Powiem ci, że ta autokampa to jest najgorsza broń chyba w tej grze.
Właśnie te na dystans jakieś dziwne są, nie?
A nie, ona ma jakby taki wielki odrzut, że to jest, nie wiem.
Ło. O Jezu, na blisko tu jest dwóch. Kepcio. No dobra, Kepcio to nie miałem szans. Ty, ale że oni nas teraz rozwalają. Aha, bo Kepcio poszedł do Tero znowu.
Znowu jest po tej...
<laughs>
Piesek Kifi chce fragów.
Dawaj, dawaj, Kifi. O, masz dwóch. Załatwisz ich? Jeden leży, dobra. No, ale Deagle to jest 100% celności, ma nie?
Pięknie.
Ej, na prawo, na prawo za tą chłop.
Nie, my!
<laughs> Messi. Ej, Kifi, mam do ciebie jedną sprawę.
No.
Mieliśmy zrobić fraga z kosy, udało ci się?
Nie, nie udało mi się. Możemy...
No to daj. Robimy frag z kosy i będzie koniec odcinka. Tylko trzeba się na tym skupić, żeby... Co jest? Ktoś mnie strzela. Skąd? Gdzie? Jak? Halo? Kto? Idziesz na ninja? Nie no, ta ninja taka trochę... Ty dawaj, zaraszujemy pałac i może później wejdziemy. Na plecy komuś.
No
Dobra, albo tu dam smoka, tak śmiesznego.
czekaj, bo ja rzuciłem takiego flesza, że nic nie widzę.
Ty, mój smoke się zbugował! Ale dobra, wybuch jednak. Dobra, ja tu siedzę. I o co chodzi? Naprawdę nie wiem, o co chodzi. Słyszę, że jakieś kroki. Co jest? Nie strzelaj! No nie. <laughs> Obiłem go trochę, czy nie? Dostał 34 w jednym. Ej, jak go najpierw prawym go nawalałem.
Coś tam dostał, no.
No co jest? Kifens, jak to robimy?
No.
No dobra, Kepcio wrócił do życia. Dawaj, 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 dawaj. Jak będzie trzeba kogoś załatwić, to go najwyżej załatwimy. O Jezus, chłop, chłop! Dobra, zrobiłem to.
Dobra.
Messi.pl. Nie ma takiego bicia ze mną. Te smoki spadają jakoś dziwnie. Zobacz, jak on się kręci, jak pogrzany.
Tutaj
O co chodzi?
tak, jakby w pewnym momencie przestaje lecieć. Dobra, zrobię fraga. Teraz, patrz, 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 patrz teraz, patrz teraz.
Z kosy robisz?
Tak jest! Wojtka!
Brawo! Prawym przyciskiem myszki zrobiłeś czy lewym?
No scope'a w gościa i potem tylko podbiegłem i lewym.
Ty, dlaczego ja zostałem załatwiony? Dobra, łeb. Jeden łeb. Dobra, drugi. Dobra, trzeci. Jak nie można z kosy, to trzeba z digla.
Dobra, gościu, ciebie zabijam z kosy. Ła! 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 No nie, no bez szans, żeby go załatwić z kosy taką. Kepcio, jeszcze to był Kepcio, no mogłem już go zabić normalnie.
Da Mian, radziłbym ci cheaty wyłączyć, bo słabe. <laughs> Wojtek napisał.
<laughs> Dobrze. Czekaj, dobra. Dobrze. Już nie będę. <laughs> Ja nie cheatuję, widzowie, naprawdę. Ja chcę go z kosy załatwić.
Ała, kepcio, jaka bania. Nie no, ale naprawdę...
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie on jest? Jest! Udało się! Zrobiłem misję!
Pięknie!
Dobra, widzowie.
No i mamy to i możemy zakończyć ten odcinek!
Dokładnie, słuchajcie, także jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. O! No, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, 1500 łapek, to więcej takich odcinków, wpadajcie do Pieska Kifiego. No i jak chcecie więcej Robloxa, to wiecie co robić, subskrybujcie kanał, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Hej!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.